A to spotkanie było bardzo trudne dla nas z, z mentalnego punktu widzenia, bo mieliśmy e, dwa czy trzy ciężkie mecze ostatnio, które nas emocjonalnie wyładowali, ale chłopaki e, oprócz jednego dołka w drugim kwarcie naprawdę podeszli z determinacją do tego meczu, nie puściliśmy nic przypadkowi i zrobiliśmy, co się od nas należało. Myślę, że możemy być zadowoleni w dziewięćdziesięciu procentach z naszej gry w obronie, w ataku. Zdobyliśmy dużo punktów, ale mamy nowego zawodnika, którego wpasujemy w system, także nie do końca gramy to, co, co chcemy, ale jest to dobry kierunek i, i cieszymy się bardzo z kolejnego, z kolejnego zwycięstwa, bardzo ważnego zresztą.
Na początku chciałbym powiedzieć, że zawsze mi tutaj będzie się miło mi do tego miasta wracało. Mam, mam tutaj dużo znajomych, dużo ludzi yy, fajnych tutaj jest, pracuje i tutaj zawsze miło wrócić jest. A co do meczu, to tak jak powiedział trener, oprócz drugiej kwarty, gdzie, gdzie Start nas doszedł, można powiedzieć, że, że kontrolowaliśmy w pełni to spotkanie. Byliśmy bardzo mocno skoncentrowani właśnie, że tak jak trener powiedział, trzy ciężkie mecze były wcześniej, po prostu chcieliśmy tą serię zakończyć wygraną i się udało. Dziękuję. Nie no, wiadomo, rok temu byłem w Lublinie i też były inne cele, gdzieś tam graliśmy o co innego. No ja jestem wdzięczny, tak, bo, bo można powiedzieć, że dzięki temu sezonowi w Lublinie jestem teraz, gdzie jestem, czyli we Włocławku i jestem szczęśliwy z tego powodu.
Dzisiejsze spotkanie smo przegrali bardzo duże, moim zdaniem. Padli smo u trzeciej kwarti dwadzieścia cztery dziewięć. Jest do tego wiele powodów. Z tego muszę powiedzieć tak, da mali smo za taki mecz z Anwilą, który jest bardzo dobry, jeden od najlepszych w Polsce, jest i potrzebny każdy zawodnik. W tej chwili nismo mogli liczyć na tego naszego najlepszego rzucającego w tej chwili Rob Pula, który cały tydzień był chory. Wczoraj się dołączył do treningu i widać po niemu, da nie był przygotowany do meczu. Zespół Anwila jest bardzo dobry, co pokazuje, grają ca-, cały czas, czterdzieści minut grają to samo i grają równo, grają dobrą odbronu. My w tej chwili nismo przygotowani do, do, do tego, da bi grali z nimi na równo. Z tego co pamiętam, i Toruń je przegrał siedemnaście punktów tam siedem, trzy dni temu, tak da wynik jest duży, duży i nami zostaje przeprosić kibice i, i, i weźmieć się do pracy.
Co można powiedzieć po takim meczu? Dramat. No, nie tak sobie myśleliśmy, że po prostu wyjdziemy w nowym roku i tak się pokażemy kibicom. Jesteśmy bardzo, no, no, nie wiem, co mam mówić, po prostu przykre, że wychodzimy w nowym roku i przegrywamy trzydzieści pięć punktów. Wiadomo, Anwil Włocławek jest zespołem na medal w tym sezonie, gra bardzo dobrze. Tak jak trener powiedział, cały mecz grali równo. Pokazali nam, jak, jak, jak mamy grać, jak, od kogo się mamy uczyć, po prostu no, no ciężko cokolwiek powiedzieć. Tak jak trener powiedział, no jest, chcemy przeprosić za, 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 za dzisiejszy mecz przede wszystkim kibiców, i, i bo, bo nie możemy tak grać, nie możemy wychodzić u siebie w domu w ten sposób na boisko i przegrywać w takim stylu.